Dawno, dawno temu, a może całkiem niedawno. 1000 lat minęło jak jeden dzień. Bolesław Chrobry, pierwszy król Polski, siedzi w swej komnacie, dumny, dostojny, choć trochę znudzony.
1000 lat minęło. A tu cisza niczym makiem zasiał. Czyżby o mnie zapomniano?
Wasza królewska mość. Nowina, nowina wielka jak pochodnia nad królestwem czarnego złota.
Oby nie tak wielka jak woń, która się tutaj zewsząd unosi. No ale nic to. Mów, z czym przychodzisz.
Z grodu Płocka przybywam. Szkoła podstawowa z oddziałami integracyjnymi nr 11 w Płocku. Wasze imię z dumą nosząca zaprasza was na uroczyste obchody tysiąclecia waszej koronacji.
Tak. 1000 lat. 1000 lat. A ja czuję się, jakby ledwie 500 minęło.
Uczniowie pragną, byście zaszczycili ich swoją obecnością, a podobno będzie nawet królewski tort.
Tort? O, zacne to. Tortem świętować koronację, gdyż jak mawiano, koronację świętować należy i mądrością, i słodkością. Powiedz oczywiście moim poddanym, że przybędę rychło, tylko moja świta się zbierze. A jeszcze przekaż uczniom i żakom wszelkim, żeby szykowali się na ucztę wiedzy i historii.
A wraz z zaproszeniem załączyli tajemniczy pierścień. Wasza królewska moc podobno skrywa wielką moc.
Pierścień powiadasz? Zaiste wielkie dary przysłali mi poddani. Niespodzianek pełna moc.
O, cudowny pierścień. Skarbów ci u nas dostatek, ale ów ten przepiękny klejnot od moich poddanych przyjmę z honorem. O, co się dzieje? O!
Co? Co się stało? Dlaczego tak wyglądam? Dlaczego moje ręce wyglądają jak ręce chłopca?
Wasza królewska mość, chyba teraz jesteście chłopcem.
Lecz ledwie pierścień spoczął na królewskim palcu, stało się coś, czego nie przewidział żaden mędrzec ani wróżbita.
Ach, Bolesławie Chrobry, to nie przypadek. Pierścień miał cię przenieść do czasów współczesnych, abyś mógł zobaczyć, jak uczniowie Szkoły Podstawowej nr 11 dbają o twoją spuściznę.
Zatem mam zostać uczniem, uczyć się pisać, czytać i co oni tam jeszcze robią?
Ależ królu, czy bycie dobrym władcą nie wymaga mądrości i nauki?
Skoro 1000 lat temu poradziłem sobie z królestwem, to i teraz poradzę sobie z matematyką i historią. Tylko jak ja tam się pokażę? Czy oni mają tam w ogóle stajnie dla koni?
I tak oto Bolesław Chrobry, pierwszy król Polski, choć niespodziewanie w ciele ucznia uwięziony, podjął decyzję i stawi się na obchody tysiąclecia swej koronacji. Bo choć stracił wzrost, wiek i wagę, nie stracił serca i mądrości prawdziwego władcy. Przecież wie, jak być królem. Ale jak to jest być uczniem, to dla niego podróż w nieznane. Kto wie, co go będzie czekało w jedenastce. Jesteście ciekawi? To zostańcie z nami.